Wyrok wydany wobec matki małego Rafałka wstrząsnął lokalną społecznością i na nowo rozpalił dyskusję o karach dla osób dopuszczających się przemocy wobec dzieci. Tragiczna historia tego noworodka z Gorzowa Wielkopolskiego to obraz dramatu, który rozegrał się w cieniu domowego ogniska, gdzie zamiast bezpieczeństwa i miłości zapanowały przemoc i obojętność. Rafałek przyszedł na świat pełen nadziei jak każde dziecko, ale jego życie zakończyło się, zanim zdążył choćby na dobre je rozpocząć. Julianna K., matka chłopca, została skazana na 8 lat pozbawienia wolności, co sąd w Gorzowie Wielkopolskim uzasadnił wyjątkowo brutalnym charakterem przestępstwa, choć opinia publiczna i prokuratura były zgodne co do tego, że kara jest zbyt łagodna jak na okoliczności tej tragedii. Czerwiec ubiegłego roku zapisał się czarnymi literami w historii tego miasta. Wówczas do szpitala miejskiego trafił malutki Rafałek z obrażeniami, które wstrząsnęły nawet doświadczonymi lekarzami. Matka dziecka, próbując ratować swoją wersję wydarzeń, zeznała, że synek miał nagle przestać oddychać tuż po karmieniu. Twierdziła, że spanikowana od razu zadzwoniła po pomoc medyczną. Jednak lekarze już na pierwszy rzut oka wiedzieli, że to nie był zwykły przypadek nagłego zatrzymania oddechu. Obrażenia, jakie stwierdzono u chłopca, mówiły same za siebie, były ewidentnymi dowodami na stosowanie przemocy wobec bezbronnego dziecka. Autopsja i szczegółowe badania potwierdziły najgorsze przypuszczenia. Rafałek miał rozległe krwiaki podtwardówkowe, co oznaczało krwawienie pod oponami mózgowymi, co jest charakterystyczne dla silnych urazów głowy. Dodatkowo stwierdzono obrzęk mózgu, złamanie obojczyka, a także szereg innych obrażeń, które jasno wskazywały na to, że dziecko doświadczało przemocy, zanim znalazło się w szpitalu. Lekarze walczyli o życie chłopca do ostatniej chwili, ale dzień po przyjęciu do szpitala Rafałek zmarł, mając zaledwie 19 dni życia za sobą. To, co miało być początkiem nowego życia, zamieniło się w dramatyczny finał. Śledczy szybko przystąpili do działania. Julianna K. została zatrzymana i usłyszała poważne zarzuty znęcania się nad dzieckiem oraz spowodowania ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, który bezpośrednio przyczynił się do śmierci Rafałka. Sprawa od początku wzbudzała ogromne emocje zarówno wśród mieszkańców Gorzowa Wielkopolskiego, jak i w całej Polsce. Ludzie nie mogli pojąć, jak matka, która z definicji powinna być symbolem bezpieczeństwa i czułości, mogła dopuścić się tak okrutnego czynu wobec własnego syna. Sąd w swoim orzeczeniu podkreślił, że przestępstwo miało szczególny charakter, dotyczyło bowiem maleńkiego dziecka, całkowicie bezbronnego i zdającego się wyłącznie na dorosłych. Mimo tego kara 8 lat więzienia wywołała burzę kontrowersji. Prokuratura niemal natychmiast złożyła zapowiedź apelacji, uznając, że wyrok nie odzwierciedla w pełni tragizmu sytuacji ani rozmiaru cierpień, jakich doświadczył Rafałek. Opinie publiczne były podzielone, ale dominował głos oburzenia i pytania o to, czy system prawny w Polsce rzeczywiście chroni najsłabszych w wystarczającym stopniu.
Cała sprawa stała się nie tylko dramatycznym przykładem przemocy domowej, ale także impulsem do szerszej debaty o tym, jak państwo i społeczeństwo mogą skuteczniej reagować na sygnały zagrożenia wobec dzieci. W tle tego wszystkiego pozostaje jednak niewyobrażalna tragedia. Życie małego Rafałka, które zostało brutalnie przerwane, zanim chłopiec zdążył poznać świat i doświadczyć tego, czym powinna być prawdziwa miłość rodzicielska. Proces, który rozpoczął się w kwietniu, przyciągnął uwagę zarówno lokalnych mieszkańców Gorzowa Wielkopolskiego, jak i opinii publicznej w całej Polsce. Na ławie oskarżonych zasiadła Julianna K., matka zaledwie kilkunastodniowego Rafałka, którego tragiczna śmierć wstrząsnęła wszystkimi. Sąd Okręgowy w Gorzowie Wielkopolskim, po przeprowadzeniu długiego i burzliwego postępowania, ogłosił wyrok skazujący kobietę na 8 lat pozbawienia wolności. Sędzia Rafał Kierzynka w swoim uzasadnieniu zwrócił uwagę na dramatyzm tej sprawy, podkreślając, że Julianna K. z całą pewnością była świadoma cierpienia, jakie zadawała swojemu dziecku. Choć sąd nie dopatrzył się bezpośredniego zamiaru pozbawienia życia chłopca, to jednak nie miał wątpliwości co do tego, że jej działania miały skrajnie niebezpieczny charakter i musiały prowadzić do tragicznych konsekwencji. Ogłoszenie wyroku wywołało natychmiastową falę komentarzy. Wśród ludzi dominowały głosy niezadowolenia, a wielu uważało, że kara jest zbyt łagodna, biorąc pod uwagę ogrom dramatu, jaki rozegrał się za zamkniętymi drzwiami mieszkania Julianny K. Prokuratura również nie kryła rozczarowania decyzją sądu. Zapowiedziano apelację, wskazując, że kara powinna wynosić co najmniej 12 lat więzienia. Zdaniem oskarżycieli, tylko taka kara mogłaby oddać rzeczywisty ciężar zbrodni, której ofiarą padł Rafałek. Sąd podkreślił w uzasadnieniu, że charakter przestępstwa był specyficzny, dotyczył bowiem przemocy wobec noworodka, co w oczywisty sposób potęgowało jego okrucieństwo, ale jednocześnie komplikowało kwalifikację prawną czynu, co również miało wpływ na końcowy wymiar kary. W trakcie postępowania sądowego wyszły na jaw liczne nieścisłości i zmienne wersje wydarzeń, jakie przedstawiała oskarżona. Julianna K. od samego początku robiła wszystko, aby zrzucić z siebie odpowiedzialność lub chociaż ją umniejszyć. Jej pierwsze zeznania były pełne wykrętów, twierdziła, że nie ma pojęcia, skąd na ciele dziecka pojawiły się obrażenia. Jednak z biegiem czasu zaczęła modyfikować swoje wypowiedzi. W pewnym momencie stwierdziła, że niektóre obrażenia mogły powstać przypadkiem. Podawała przy tym absurdalne wyjaśnienia, które nie wytrzymywały konfrontacji z dowodami i opiniami biegłych. Między innymi upierała się, że jeden z siniaków na ciele Rafałka miał pojawić się w wyniku zbyt mocnego pocałunku. Innym razem próbowała tłumaczyć dramatyczne urazy, twierdząc, że dziecko wyślizgnęło jej się z rąk i upadło.
Te niekończące się zmiany wersji wydarzeń nie tylko budziły irytację, ale także pogłębiały poczucie, że Julianna K. robi wszystko, aby uniknąć odpowiedzialności. Opinia publiczna była poruszona tą historią, a każda nowa informacja wzbudzała coraz większe emocje i niedowierzanie, że do takiego dramatu mogło dojść. Dla wielu ludzi ta sprawa stała się symbolem szerszego problemu, zbyt słabej ochrony dzieci w Polsce oraz konieczności zaostrzenia kar wobec sprawców przemocy domowej. Na ten moment Julianna K. wciąż przebywa w areszcie, czekając na kolejne decyzje sądu. Apelacja prokuratury może wprowadzić dalsze zmiany w tej sprawie, a wielu ludzi ma nadzieję, że kara zostanie zaostrzona i będzie bardziej adekwatna do tragedii, jaka dotknęła maleńkiego Rafałka. Cała historia nie tylko szokuje swoim okrucieństwem, ale również zmusza do refleksji nad mechanizmami ochrony najmłodszych oraz nad tym, jak społeczeństwo może skuteczniej reagować na sygnały przemocy, zanim dojdzie do tragedii.